Hej, tak jak obiecałam, dzisiaj spotkamy się w wydaniu oscarowym. Na pewno dzisiaj nie zdążę wszystkiego Wam przekazać. Będzie to zapewne kilka spotkań jeszcze przed rozdaniem najważniejszych nagród filmowych. Dobra, przejdziemy teraz do najlepszego filmu za rok 2015. Most szpiegów Stevena Spielberga. Film opowiada o wydarzeniach, które miały miejsce naprawdę. <laughs> Przepraszam, czasy zimnej wojny. Zostaje schwytany Rudolf Abel, w tej roli rewelacyjny Mark Rylance, który ma zostać skazany na karę śmierci. Jego obrony podejmuje się Tom Hanks, <laughs> podejmuje się James Donovan, w tej roli Tom Hanks, który szybko zyskuje status wroga publicznego numer 1, a to za sprawą tego, że nie tyle broni Rylance'a, ale też pragnie doprowadzić do jego uwolnienia. Dobra, i to jest jakby pierwsza część filmu. A teraz przenosimy się do Berlina Wschodniego. Tutaj właśnie zostaje wysłany James Donovan, który musi doprowadzić do uwolnienia swoich dwóch rodaków. Pierwszy to student, a drugi to żołnierz. I to właśnie na tym drugim najbardziej zależy CIA i rządowi amerykańskiemu. Jednak Donovan nie wyjedzie z Europy, dopóki nie odzyska swoich dwóch obywateli amerykańskich. Jak to się skończy, ja tego nie zdradzę, to musicie już zobaczyć i pójść na seans. Okej, jako ciekawostkę dodam, że Wrocław imitował Berlin i stąd właśnie te podziękowania później na końcu w napisach. Mam nadzieję, że zawsze czekacie na napisy końcowe, jak nie, no to okej, dobra. Ja bym też powstrzymywała się trochę od takiego chwalenia Spielberga. Uważam, że to jest troszeczkę nad wyraz powiedziane. Film jest naprawdę bardzo fajny i ogląda się przyjemnie, jednak momentami przypomina mi to trochę bajkę Disneya i gdyby rzeczywiście nie to, że za scenariusz odpowiadają bracia Coen, to Spielberg mógłby pójść bardziej takie podniosłe i patetyczne tony i rzeczywiście tutaj próbują go troszeczkę jednak stopować. No i aha, jeszcze nie powiedziałam o rewelacyjnych zdjęciach, za które oczywiście odpowiadał Janusz Kamiński. Ogólnie jestem bardzo zaskoczona duetem, który stworzyli Rylance i Hanks. On tutaj właśnie zasługuje na największą uwagę. Rylance w ogóle jest dla mnie odkryciem. Ja zastanawiałam się, gdzie go już widziałam, ale to było bardzo dawno temu. Oglądałam film Intymność, kontrowersyjny film. Jeżeli możecie i macie taką okazję, to warto też do niego zajrzeć. A Hanks od kilku już oczywiście Sezonów tutaj wyrasta na takiego bohatera amerykańskiego, pozornego faceta od trudnych zadań, takiego efermena. Rzeczywiście on gdzieś trochę przypomina Jamesa Stewarta, jest takim właśnie współczesnym Stewartem i w fajnym kierunku podąża, bardzo mi się podoba to, w jakich rolach go obsadzają. No i <laughs> jak najwięcej takich kreacji aktorskich. Okej, to wszystko odnośnie Mostu Szpiegów, a teraz przejdziemy do Big Short. Ja tylko się napiję, bo cały czas tak dziwnie mlaskam. Sorry. Big Short Adama McKaya opowiada o czterech outsiderach. Znaczy tam było trochę ich więcej, ale tych dwóch nie będę liczyć, bo oni na to wpadli, ale pomógł im Brad Pitt. <laughs> Dobra, okej. O czterech outsiderach. I właśnie w rolę ich wcielili się Steve Carell, dla mnie najlepszy punkt w ogóle tego filmu. Christian Bale, który jest nominowany za tą rolę do Oscara. Uważam, że troszeczkę tutaj jest przesadzona ta nominacja. Christian Bale, Ryan Gosling, no i właśnie już wspomniany Brad Pitt. Oni wpadają właśnie na taką aferę, nie na właśnie taką aferę, tylko na wielką aferę, która doprowadziła później do upadku i ogólnoświatowego kryzysu, który miał właśnie miejsce w latach 2007-2010, no potem to upadła Grecja, no wszystko wiemy z wiadomości. Sama <laughs> ekonomia i gospodarka <laughs> bardzo mnie interesują, więc gdyby rzeczywiście film tylko o tym opowiadał i był zrealizowany w sposób taki, jak każdy film jest zrealizowany, no to ja bym po prostu chyba zasnęła po 2 minutach. Natomiast Adam McKay, który wcześniej był znany z komedii bardziej tutaj z Willem Ferrellem, chociażby legenda telewizji, uwielbiam naprawdę, osobiście bardzo przypadam <laughs> za tego typu filmami, jestem fanką Willa Ferrella. No i właśnie, a on tutaj dokonuje rzeczy niezwykłej. Trochę nawet mnie zaskakuje, bo nie spodziewałam się tego po nim. Dzięki świetnym cięciom montażowym, stop-klatkom i licznym dygresjom film nie tyle ogląda się ciekawie, ale no, jak naprawdę doskonały film akcji, sensacja. No, dla mnie jest to po prostu rewelacja. A w wyjaśnieniu nam tych wszystkich szczegółów i zawiłości ekonomicznych rodem z Wall Street spieszą nam z pomocą Anthony Bourdain, Selena Gomez, Margot Robbie. No, świetnie bawi, widać, że reżyser bawi się tym właśnie, tą taką konwencją. Na samym początku w ogóle miałam trochę wrażenie, że oglądam pierwsze odcinki Seksu w Wielkim Mieście, bo rzeczywiście Rzeczywiście mi się troszeczkę kojarzył z tym. Rewelacyjna muzyka, Gorillaz, Led Zeppelin, Metallica, Nirvana, Christian Bale grający tam po prostu na tych garach. No, powiem Wam szczerze, jeszcze nigdy nie oglądałam tak dobrego filmu, który w sposób fajny, prosty wyjaśniał zasady ekonomii i nie spodziewałam się, że tak się niesamowicie w to wkręcę, więc ja zachęcam Was jak najbardziej. Mam nadzieję, że uda Wam się obejrzeć. Chwila. Więc to na tyle dzisiaj. My spotykamy się niedługo. Ja przepraszam za swoje y, a, o, u i y. Wiem, strasznie mi głupio, ale nie potrafię się czasami od tego powstrzymać. Próbuję to gdzieś tonować, tak jak Coenowie Spielberga w Moście Szpiegów, więc naprawdę sorry. No właśnie. Okej, dobra. Pa.